Lubartów. Niedaleko Lublina, jakieś dwadzieścia kilometrów od. Powiatowy Młodzieżowy Dom Kultury i jakaś galeria. Fajna. Pałacyk. A ta budowla piękna to jest Pałac Sanguszków. Chętnych poznania historii odsyłam do Wikipedii. Obiekt jest spory. A tam wejście do parku. Także tego. Fajniutki jest, fajniutkie. W Pałacu Sanguszków jest wejście do takiegoż to, to pięknego parku. Przypominam, że jesteśmy w Lubartowie, bo zapomnieć można. Tutaj historia parku. Też odsyłam do Wikiego, bo to jest już nieczytelne. Tak bym rzekł nawet. O, brama takie na kółeczkach i ciśknie. No, taka ładna ta brama. No. Regulamin. Na pewno nie browarkować i tak dalej. O, kamerka, proszę bardzo. Ukryta. Jesteśmy właśnie w tym pałacu Sanguszków, znaczy w sensie, że w tym parku, nie? A tu z kamieni taka fajna droga ułożona. Fajnie to wygląda. I tu mamy dużo takich, kurde, normalnie tego, nie? No, tam mamy jeszcze więcej. Tam jest jakieś coś. Tam trzeba pójść, tak mi się wydaje. O. I tu będzie normalnie coś do oglądnięcia. Jakiś ogrodzony płotek. Żywopłotek. Tu jest, jak to się nazywa to zielone? Bukszpan. O, z bukszpanu właśnie jest zrobione takie fajne toto. Nie wiem, jak się to nazywa, ale jest fajne. Jak mi się podoba. No, a tutaj jest ten właśnie rzeczony pałacyk.
Więcej bukszpanu. I elegancka ławeczka. Więcej bukszpanu. Ciut jak w Kozłówce. Też jest takie fajne toto. Teraz pójdziemy tam. Jest jakiś, jakiś zbiornik z wodą. Jakieś coś. Widać tam ktoś siedzi. No i taka to robota. No i jesteśmy już przy tym właśnie zbiorniku wodnym. Chmury nadciągają, ale spokojnie. Padać z nich nie będzie. Obiecują. Myślałem, że dzwony dzwonią, a tam jakoś na miskę taką bryzga ta woda. No. I tu są schodki, po których można sobie zejść do samej wody. No to i idziemy, nie? I coś tam bryzga. O, ile rybek.
Woda zielona jak barszcz. Sosnowskiego. A tam bryzga. A tu jak się dobrze spojrzy, to rybki widać. Takie koluchy malutkie. Dużo tego jest, to od groma.
Stronie szkoły i ona że normalnie w nauczycielach. Ja się tak cieszyłam, jak to zobaczyłam. Wiesz co, Martin, to jest dla mnie pewnie. Mamy, mamy.
Rzeczka sobie normalnie płynie, a tam taki fajny, jak we Włoszech, akwedukt. Ciekawostka, tu jest ulica Cmentarna w lewo. I tam podobno na Cmentarnej są najlepsze kebaby w Lubartowie. O tam, na Cmentarnej. O, tam chłopaki wariują. I tam są kebaby. Ale ja nie odważyłem się tam ściapać czegokolwiek. No bo ulica Cmentarna, nie? Skąd oni to biorą? Tam za bramy chyba wynoszą. Dobra, nara.
Teraz jesteśmy tutaj, taki ryneczek jest. Miejsce posiedzenia Lubartowian z fontanną elegancką. Lodziarnie, goferki, wszystko, czego nam potrzeba do życia. Manufaktura. No. Tutaj będziemy teraz lody ciapać. Fajnie, hej! O i ten, i białe się zarobiło, o fajnie. Mm, moje są te. Śmietanka. Będę nagrywał teraz. No i tak. Lody kupione. Do domu czas się zrywać. Lody takie. I takie. Tutaj wpadł o ten za darmo. No dziewczyny normalnie, kurde, tego. Ekstra zrobiły. Opiszemy odpowiednio. Jeszcze Fiacinka nagrać. sto dwadzieścia pięć, tak zwany kredens. Jest godzina chyba w pół do ósmej. W Lubartowie latarnie jeszcze się nie świecą. Taki budyneczek elegancki. Stomatologia i tania odzież. No normalnie rewelacja. Budynek, kurde, pierwsza klasa. No, tania odzież w takim tym, tym budyneczku. Fiu, fiu. Ściemnia się coraz bardziej. Coraz bardziej zaczyna się śpieszyć do domu. Sobie pojechać i tak dalej. <clears throat> Samochodzidło gdzieś stoi tutaj. O tam. Za koło Biedronki. Lubartów, fajne miasteczko małe.
Lodziarni dużo. Do Łęcznej blisko. Z Łęcznej blisko na jeziora. I tak można jeździć po całym województwie. Przejść na drugą stronę. Tam jest kebab. Już nie na cmentarnej. Pan Dolot stoi na dowozy. O, to jest fajne. Taka stara studnia głębinowa. Taka starutka naprawdę. Tylko trochę z niej zostało. Nie wszystko. Lecimy dalej. No i za to właśnie tutaj obok, tutaj po prawej ręce samochód stoi, trzeba będzie się zabierać do domu. No to tyle z wycieczki.